Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej przed meczem w ramach rozgrywek S T S Pucharu Polski. Jutro o godzinie dziewiętnastej piętnaście zmierzymy się z drużyną Lechii Gdańsk. Z nami jest trener drużyny Żubrów, pan Tomasz Tułacz. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Bardzo proszę o komentarz dotyczący spotkania.
No, taki intensywny dla nas okres, dlatego że po meczu w Pruszkowie no, robimy wszystko, żeby być jak najlepiej przygotowani do tego pucharu, do, do meczu z ekstraklasowym zespołem, bo jest to na pewno wyzwanie i, i w jakimś sensie święto dla naszych kibiców, dla nas, bo gramy z rywalem z najwyższej półki, jeżeli chodzi o poziom y, polskiej ligi y, piłki, bo, bo, bo to jest ekstraklasa. Y, Myślę, że najważniejszą częścią tego, tej pracy będzie dobre zarządzanie personalne zespołem i, i tutaj obserwacja z mojej strony, czy z naszej strony zawodników pod kątem dyspozycji zdrowotnej przede wszystkim. Wszystko robimy, żeby jak najlepiej się do tego meczu przygotować i, i liczę na to, że uda nam się sprawić niespodziankę, bo, bo za taką uważam osiągnięcie korzystnego wyniku i przejście do kolejnej fazy pucharu z Lechią Gdańsk.
Dziękuję, trenerze. Przejdziemy teraz do pytań zadanych przez naszych kibiców. Lechia Gdańsk to obecnie trzeci najlepszy zespół Ekstraklasy pod względem liczby zdobytych bramek, ale zarazem najgorszy pod względem bramek straconych. Co będzie kluczowe, aby przeciwstawić się tak grającemu rywalowi?
Najprostszą sprawą jest zagrać skutecznie i tak, żeby nie stracić bramek, a, a wykorzystać ten element, że, że zespół przeciwnika traci dużo i spróbować to wykorzystać, ale to nie jest takie łatwe i oczywiste, jeżeli to, co mówią statystyki, myślę, spodziewam się tutaj też rotacji w zespole Lechii i, i dwóch, liczę na to, że takie dwa głodne zespoły tej rywalizacji wyjdą. Lechia ma też coś do udowodnienia, bo te potyczki nasze pucharowe do tej pory na trzy spotkania w pucharze, dwa wygraliśmy, jedno przegrali, przegraliśmy jeszcze nie za mojej kadencji, ale na dziesięć lat, żeby się cztery lata spotkać, to jest jakieś też yy, jakaś ciekawostka. No my będziemy chcieli wykorzystać to, że gramy u siebie, spróbować przełamać ten impas, który nam towarzyszy od początku rozgrywek, że to wygrywanie u nas jest bardzo trudne dla nas. I najlepszy mecz jest taki właśnie, jaki nas czeka, czyli wiedząc, że nie ma tej presji takiej oczywistej, postawić się takiemu rywalowi i wykorzystać swoje atuty i poszukać tych rozwiązań, które dają, dały czy dawały nam ostatnio yy, trzy punkty.
Co pokazała Wam analiza przeciwnika? W jakich działaniach przy piłce Lechia ma mocne strony, a zarazem gdzie Wy możecie szukać wolnych przestrzeni?
Myślę, że przede wszystkim Lechia w ofensywie jest bardzo mocna, jeżeli chodzi o boczne strefy boiska i tutaj mają bardzo ofensywnych zawodników, którzy potrafią wygrywać pojedynki i, i stwarzać przewagę. Też bardzo groźny jeden czy drugi napastnik umiejący strzelać bramki. I dlatego jest ta taka duża liczba zdobytych bramek. Groźni ze stałych fragmentów, bo, bo i, i Żelisko, i Kapicz potrafią uderzyć bezpośrednio na bramkę skutecznie. Mocny zespół, jeżeli chodzi o ofensywne aspekty. Z drugiej strony no, też mają problemy w innych rzeczach, kiedy nie posiadają piłki i, i to jest dla nas jakaś, jakieś rozwiązanie szukania właśnie swoich przewag. Mecz, my, my właśnie na to musimy zwrócić uwagę, ale też szukać takich rozwiązań, które będziemy mogli wykorzystać na boisku i przez które będziemy mogli przejść do kolejnej fazy rozgrywek.
Czy stałe fragmenty gry są trenowane pod przeciwnika, czy macie może swoje standardowe rozwiązania i ich się trzymacie?
O i tak, i tak. Myślę, że tych stałych fragmentów rozwiązań mamy jedną, jak nie największą, to jedną z największych liczb chyba w kontekście tej rywalizacji z innymi przeciwnikami, ale jedno mieć rozwiązania, drugie być w nich skutecznym i, i do tej pory było to tak sobie, nawet bym powiedział, że słabo, ale ostatni mecz pokazał, że, że potrafimy to dalej robić i chciałbym, żebyśmy to kontynuowali. Duży mamy pakiet rozwiązań, a najważniejsze, żeby to były skuteczne rozwiązania. Pod Lechię też będziemy dobierali do przeciwnika, bo odpowiedź jest prosta. No, w zależności od tego, jak broni przeciwnik, czy strefą, czy, czy mieszana jest ta obrona, czy kombinowana, czy indywidualna, czy jeden na jedno. No, od tego zależy to, jakie dobieramy rozwiązania i na ten mecz dobierzemy takie, przynajmniej będziemy się starać, żeby być w nich skuteczni.
Czy w ramach odprawy planowane jest oglądnięcie ostatniego meczu pucharowego z Pogonią lub chociaż ostatniego meczu z Wisłą? Czy zespół jest świadomy swojej jakości i tego, że są w stanie wygrać to spotkanie?
Ja mam nadzieję, że tak jest, że, że zawodnicy są tak przygotowani, że wierzą w to, że, że mimo, że nie jesteśmy faworytem tego meczu, to w pucharach czy w lidze możemy to poprzez pewne rozwiązania niwelować i, i starać się wygrywać mecze. Puchary się zrządzą swoimi prawami. Myśmy nieraz już pokazali, że potrafimy przejść daleko. Przy czym powtórzę, no my będziemy chcieli zarządzać tak zespołem personalnie, żeby dać sobie szansę przejść w tych pucharach, czy stawić czoła temu rywalowi, a co za tym, a z drugiej strony też nie narażać niektórych zawodników, którzy mają problemy na kontuzje czy urazy eliminujące ich z dalszej fazy rozgrywek ligowych. Robimy wszystko, żeby być jak najlepiej przygotowani. Skupiamy się na tym. Bardzo wierzę, że tak będzie w tym meczu i, i że to dla nas zakończy się pozytywnie.
Czy trener Żubrów po ostatnim meczu ze Zniczem wierzy w to, że po zwycięstwie trzy zero maszyna niepołomicka w końcu ruszyła? Nas kibiców bardzo cieszą te trzy gole po stałym fragmencie, bo to był nasz atut i przeciwne drużyny się tego obawiały. Z góry dziękuję za odpowiedź.
Cieszę się bardzo. Nie ukrywam, że miałem już moment, w którym <clears throat> no, starałem się szukać jeszcze innych rozwiązań, jeszcze innych środków, które ma, miały na celu obudzenie zespołu, czy, czy spowodowanie, że będziemy w końcu zaczniemy być skuteczni. I powiem Państwu, że zastosowaliśmy stare, dobre doświadczenie, które stało efekt znowu, bo nie trenowaliśmy przed Zniczem w ogóle z tego fragmentu i, i te <laughs> działania, które tylko wprowadziliśmy teoretycznie i pokazaliśmy jak, okazało się, że czasami nierobienie jest większym atutem niż, nie, niż robienie, ale całkiem poważnie to myślę, że ściągnięcie trochę przez to właśnie, że dzień wcześniej nie ćwiczyliśmy bezpośrednio tego yy, fragmentu, ściągnięcie trochę presji z chłopaków spowodowało, że to lepiej wychodziło i, i czasami tak w piłce jest. To, co ja mówię często o tych nieoczywistych rzeczach, które ciężko wytłumaczyć, to właśnie tak działa. Piłka jest nieprzewidywalna właśnie dzięki temu, że, że są rzeczy niemierzalne, nieoczywiste i to chyba w tej piłce jest najfajniejsze.
Panie trenerze, zauważyłem, że drużyna często gra piłki do tyłu, nawet w sytuacjach, gdy mogłaby zaatakować. Czy planuje pan coś zmienić w tym aspekcie, żeby zespół częściej próbował strzałów na bramkę?
Też to mnie bardzo denerwuje, chcę <laughs> powiedzieć. Szczególnie w sytuacji, w której możemy swobodnie zadziałać tak, że przy odbiorze czy przy rozegraniu mamy możliwość podania, z jakichś powodów yy, zagrywamy tą piłkę do bramkarza, to proszę mi uwierzyć, że nie siedzę na ławce czy stoję z boku i jestem tym zachwycony. Też, też nie, nie mamy takiego modelu gry czy takich zasad, ale czasami zawodnicy z pewnych przyczyn, z pewnych powodów tak reagują. Pracujemy na tym, pokazujemy zawodnikom, że można rozwiązywać to inaczej. Chcemy grać w inny sposób i, i no nad tym pracujemy. Praca jedno, mecz czasami jest co innego. Szczególnie w tych trudnych warunkach zagrywanie piłki do tyłu, do bramkarza naraża nas na, na, czasami na trudne sytuacje i zwracamy na to uwagę zawodnikom. I nie jest tak, że, że to jest nasze założenie, ale czasami no po prostu rozwiązanie, które stosujemy, a którego nie chcemy stosować.
I ostatnie pytanie. Uważam, że ten puchar na razie nie jest do naszej gabloty. Panie trenerze, czy w kadrze znajdzie się Gil, Pieprzyca i Center?
Nie rozumiem pierwszej części pytania. Dlaczego nie jest do naszej gabloty ten puchar? Byliśmy w ostatnim sezonie, my nie doceniamy tego, gdzie Puszcza doszła do półfinału. Naprawdę jest wiele klubów w Polsce markowych, które nigdy nie były w półfinale Pucharu Polski. My też nigdy nie byliśmy do tej pory, a byliśmy o krok od narodowego. To jest coś niewiarygodnego. Oczywiście w, przez pryzmat tego, że potem nie udało nam się utrzymać w Ekstraklasie, to, to nie miało żadnego znaczenia, ale historia nie zapomina takich rzeczy. Dla mnie wygranie jutro meczu jest bardzo ważne. Chciałbym przejść do kolejnej fazy. Nie odpuszczamy, czy to yy, dobór personalny, czy zarządzanie tym składem yy, osobowym będzie takie czy inne, to my, ja bardzo chcę jako trener i liczę na to, że zespół będzie też chciał przejść do kolejnej fazy. I nie, no nie można w sporcie stawiać sobie, że coś jest mniej ważne, bardziej ważne. Wychodzi się na mecz, żeby wygrać i my tak do tego podchodzimy. My w ogóle jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, tylko dzięki takiemu podejściu. Niekoniecznie byliśmy naj... Czy to w drugiej lidze, czy w pierwszej faworytem, ale potrafiliśmy tak działać, że wylądowaliśmy w Ekstraklasie. No dzisiaj jesteśmy w pierwszej lidze, gramy mecz pucharowy i zrobimy wszystko, bardzo na to liczę, na kogo byśmy nie postawili, że będziemy grali jutro o zwycięstwo, o to, żebyśmy przeszli. A jeżeli chodzi o młodych chłopaków, No musimy pamiętać, że dzisiaj Puszcza Niepolomice to jest zespół złożony z dwudziestu dwóch zawodników, w tym dwóch bramkarzy, czyli dwudziestu z pola. E, tak wygląda kadra. Do tego z nami trenuje pięciu młodzie-, juniorów. Poza Adamem Sendorem to reszta to są juniorzy. E, a w tej dwudziestej jest ośmiu czy dziewięciu młodzieżowców. Czy, no, czy tej w dwudziestej dwójce, to, to, to na meczu ze Zniczem wyszło czterech młodzieżowców w pierwszym składzie. I to nie dlatego, że są młodzieżowcami, tylko tak dlatego, że walczą o, o to, żeby być pra-, pełnoprawnymi zawodnikami Puszczy. Taka, taka jest filozofia nasza, że, że chcemy dawać szansę tym młodym zawodnikom i myślę, że dzisiejszy trening zadecyduje, kto będzie na ławce, czy, czy będzie miejsce, jak wygląd-, będzie wyglądała, y, sytuacja zdrowotna też, bo, bo nie jest też do końca oczywiste, czy, czy wszyscy będą gotowi. Y, ale tak, chciałbym, odpowiadając na pytanie, chciałbym, y, żeby na tej ławce z ostatniego meczu, y, drugiej drużyny znalazł się jeden czy, czy drugi zawodnik, którzy trenują z nami cały czas, są przy pierwszym zespole, są traktowani jako pierwszoligowi zawodnicy, którzy sp-, jakby wzmacniają zespół rezerw. Zobaczymy, na ile się i, i kto się zmieści w tej kadrze, ale myślę, że przynajmniej jedno nazwisko się pojawi.
Dziękuję trenerze, dziękujemy Wam również za zadane pytania i oczywiście zapraszamy na jutrzejsze spotkanie z Lechią Gdańsk.